Cześć, witajcie, a dziś zapraszam Was do materiału o Samsungu Galaxy S23 w roku 2024. Jeżeli chodzi właściwie o główną część tego materiału, czyli nasz bohater Galaxy S23, o którym będzie teraz mowa. Czy warto kupić go w tym roku? Powiem tak, zdecydowanie jestem za tym, żeby powiedzieć, że jest to świetna propozycja w roku 2024. Bo oczywiście musimy wiedzieć, że jesteśmy praktycznie na tydzień przed premierą S24. Nawet jeżeli chodzi o te wersje takie, nazwijmy, dokoksowane typu tam Ultra Plus, no czy chociażby nawet ta zwykła podstawowa S24, która ma być zaprezentowana. Natomiast z przecieku wiemy, że tak jak tutaj w przypadku S23, nawet zwykłej, mamy Snapdragona 8 drugiej generacji, natomiast w przypadku S24 mamy już mieć z powrotem Exynosy od Samsunga, które no generalnie uchodzą za troszeczkę gorsze albo nawet i po prostu gorsze niż właśnie Snapdragony. Tak więc ciężko powiedzieć, czy nowe Samsungi S24, które się wkrótce pojawią, będą mogły przebić swoich poprzedników. Szczególnie jeżeli chodzi o te podstawowe modele z procesorem teoretycznie nowym, lepszym, może i poprawionym, ale jednak Exynosem. No wiadomo, cały czas trwa wojna pomiędzy Exynosem a Snapdragonem, ale generalnie gdzie byście nie spojrzeli, na jakie statystyki byście nie zerknęli, no to wszędzie widać, że po prostu Snapdragon radzi sobie lepiej, czy to przede wszystkim z optymalizacją samego softu, czy chociażby z działaniem na baterii. No i właściwie w różnych innych sytuacjach, nawet w przypadku tego takiego szybkiego poprawiania albo nawet robienie zdjęć, jeśli chodzi o ten telefon. A więc tutaj może nas Samsung mocno zaskoczyć i rzeczywiście wypuści takiego Exynosa, który będzie naprawdę genialny. Ale no z doświadczenia powiedzmy z roku czy dwóch lat przed trzema, gdzieś tam nas już uświadomiły, że zawsze te modele, które były wypuszczane, na przykład na przykładzie S22 czy S21, na rynek amerykański i tak dalej, właśnie ze Snapdragonem były ciut albo nawet troszeczkę lepsze po prostu od wersji z Exynosem, który był na przykład u mnie w Europie. Tak więc ciężko powiedzieć, czy nowa generacja będzie no lepsza niż generacja ta, czyli S23, którą teraz tutaj widzicie. Ciężko powiedzieć, to jest takie na razie wróżenie z fusów, no zobaczymy dopiero za miesiąc, jak to będzie wyglądało w praktyce. Natomiast póki co telefon świetny, czyli S23 w wersji właściwie tej takiej podstawowej, bez oczywiście plusa, bez ultra. Jest to urządzenie małe, o tym musimy pamiętać. Właściwie ja mogę śmiało nazwać ten telefon najmniejszym, ale najbardziej wydajnym. Najbardziej chyba takim wszystko mającym telefonem na ten rok. No bo póki co, patrząc na konkurencję, może Asus coś tam zrobi. No generalnie w tym kierunku, aby robić świetne małe telefony. No ale powiedzmy, jeśli chodzi o Xiaomi i inne marki, no to wszystko skupia się na tym, żeby telefony były świetne, wydajne i tak dalej.
Ale generalnie one już rosną naprawdę, jeżeli chodzi o ekrany, bardzo wysoko i tam już mamy prawie 7 cali. Tutaj mamy ekran 6-calowy, właściwie 6,1 cala dokładnie, ale generalnie no patrząc też na tą bezramkowość, na smukłość tego telefonu, na zaoblone ramki, mam wrażenie, że mamy tutaj taką wersję S23. Mógłbym ją nazwać mini. No to jest świetne, to jest generalnie bardzo fajny, malutki telefonik, który skrywa w środku oczywiście ogromną moc, ale generalnie jesteśmy w stanie na spokojnie wrzucić go praktycznie do każdej, nawet najmniejszej kieszeni. Jesteśmy w stanie go na spokojnie obsługiwać jedną dłonią bez żadnych problemów. Kciukiem sięgniemy sobie nawet do tych najważniejszych części ekranu. No i z drugiej strony specyfikacja, no jednak ten Snapdragon 8 drugiej generacji właściwie dedykowany pod Samsungi. 8 GB pamięci RAM to jest maks, co możemy mieć w S23 podstawowej. No i w moim przypadku te 128 GB pamięci wbudowanej. Natomiast wciąż, jeżeli chodzi o takie ogólne spojrzenie na ten telefon, no to uważam, że po prostu jest wciąż katem. Jest wciąż telefonem, który no z pewnością będzie nawet świetnym wyborem dla osób, które chcą po prostu super flagowca, super wydajny telefon pod na przykład naprawdę bardzo zaawansowane gry albo programy, czy to do obróbki zdjęć mobilnej, czy do obróbki wideo. Jeśli chodzi o tą wydajność, podejrzewam, że nawet w ciągu 2-3 lat będzie działało tutaj wszystko bardzo sprawnie. Oczywiście no tutaj również możemy się spodziewać wielu aktualizacji, pewnie do Androida nawet 15 czy 16, bo Samsung tutaj na pewno będzie wspierał ten telefon jeszcze długi, długi czas. Chociaż ze względu na tą bardzo mocną specyfikację. Jeżeli chodzi o aparaty w tym telefonie, tutaj znowu top of the top mamy właściwie trzy obiektywy, mamy aparat ultra szerokokątny, ten zasadniczy i obiektyw tele do 3 razy. Tak więc bezstratnie możemy sobie przybliżyć coś, co będzie generalnie dalej i to jest świetna sprawa. No i maksymalnie zoom cyfrowy do 30 razy. To w przypadku nawet takich małych telefonów jest bardzo rzadko spotykane i rzeczywiście ten zoom cyfrowy jest świetny, bo tutaj jeżeli chodzi o tą poprawę zdjęć przez IA. W przypadku Samsunga jest genialnie. Działa to rewelacyjnie właśnie szczególnie w połączeniu z tym procesorem od Snapdragona. Tutaj po prostu jeżeli chodzi o cykanie fotek, o szybkość poprawy zdjęć, no to tutaj jest naprawdę to robione w ciągu momentu i rzeczywiście te zdjęcia, jeśli chodzi o HDR i inne tam aspekty upiększania i tak dalej. No tutaj jest to robione na genialnym poziomie. Zdjęcia nocne robione nawet nocą wychodzą świetnie i co do tego nie mam żadnych zastrzeżeń. No i generalnie jeśli chodzi o takie podsumowanie, co tutaj właściwie przemawia za tym, aby kupić ten telefon, czyli S23 w roku 2024.
Przede wszystkim moim zdaniem sam fakt, że ten telefon ma świetną specyfikację, która raczej się nie zestarzeje w przeciągu najbliższych 2-3 lat. Kolejna sprawa, ten telefon ma faktycznie w sobie wszystko, świetne aparaty i oczywiście ogromną wydajność, świetny ekran. No wszystko, co mamy na teraz właściwie w tym roku dostępne, nawet jeżeli chodzi o te flagowce, tutaj jest. Oczywiście 5G, standard szybkiego ładowania, chociaż wiadomo, to szybkie ładowanie w przypadku Samsunga to nie jest jakieś 100 W i tak dalej, ale mimo wszystko, no wiadomo, w ciągu godzinki ten telefon sobie naładujemy. Mamy ładowanie indukcyjne, czyli te bezprzewodowe i to jest też fajna sprawa. Mamy ochronę wyświetlacza Gorilla Glass Victus 2, tak więc jeżeli chodzi o to, no również telefon jest bardziej tą warstwą zabezpieczony przed jakimiś upadkami i tak dalej. No i świetny design, materiał premium, oczywiście jeżeli chodzi o front, faktycznie jest w całości ekran, po boku metalowa ramka, z tyłu szklane plecki matowe, tak więc nawet w przypadku jakiejś ciemniejszej wersji odcisków palców na tyle nie będziemy widzieć. I to tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się spodobało, subskrybujcie, aby być na bieżąco i do usłyszenia w kolejnych materiałach.